Witam, szanowne grono graczy. Witam w filmie podsumowującym wszelkie znane informacje na temat tego, czy otrzymamy dodatek do Diablo trzy, czy jednak pójdziemy w stronę kolejnej części Diablo cztery. Tak więc serdecznie zapraszam. I sięgamy roku dwa tysiące ósmego, kiedy to Jay Wilson, główny designer gry Diablo trzy, w wywiadzie dla M T V powiedział: patrzymy z wyprzedzeniem, w jaki sposób nasze dodatki do gry będą wyglądały. To sugeruje, innymi słowy, że dodatki do Diablo trzy były planowane, a w dwa tysiące dziesiątym pojawił się przeciek, gdzie pokazana została grafika, kiedy dokładnie mają się pojawić dodatki. Oczywiście ona jest przestarzała i nie warto na nią patrzeć już w tym momencie, jednakże to jasno sugerowało, że planowane były dwa dodatki do Diablo trzy, ale z czasem wszystko, dokładnie wszystko się zmieniło wraz z całą drużyną deweloperską Diablo trzy. Kolejną informacją, która sugerowała, że pojawi się kolejny dodatek po Reaper of Souls do Diablo trzy, był panel na BlizzConie dwa tysiące trzynastym, gdzie Josh Mosqueira odpowiedział wnikliwie na pytanie: czy myślicie może nad dodatkowymi klasami albo kolejnym dodatkiem?
Do you guys see more classes and, dare I say it, maybe a second expansion down the road? I know you don't want to answer that one either.
Wiem, że nie chcecie odpowiedzieć też na to pytanie.
Oh, no, no, I, th- I think we have an answer.
Ja odpowiem.
Um, maybe.
Może.
Nice, nice.
W mojej głowie taki zalążek wskazujący na to, że coś się już dzieje, pojawił się dwudziestego czwartego marca dwa tysiące czternastego roku podczas wywiadu z Nickiem Eberly. Był to człowiek, który designował, tworzył właściwie krzyżowca i zapytany na temat nekromanty w Diablo trzy powiedział, że to wcale nie przeszkadza, żeby był nekromanta tuż obok naszego szamana. No i zapytany, czy już jest tworzony, tylko lekko się uśmiechnął, co mogło sugerować oczywiście, lub nie, że jednak coś się dzieje. Nick Eberly obecnie pracuje w Blizzard Entertainment w Irvine, Kalifornii już od jedenastu lat i dwóch miesięcy na stanowisku Senior Artist. A teraz prześledźmy sobie chronologicznie, kiedy tak naprawdę pojawiały się poszczególne części serii Diablo. Tak więc pierwsza trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, dokładnie dwadzieścia lat temu, pojawiło się Diablo i zrewolucjonizowało rynek hack and slashy. Następnie dodatek Hellfire ukazuje się dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, no ale trzy lata później, dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiącego roku, pojawił się Diablo dwa i od tego momentu naprawdę ludzie się zakochują w tej serii. Lord of Destruction podnosi nam ciśnienie, podnosi ogień i dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące pierwszego roku naprawdę dzieją się cuda z tą grą i świetnie się spędza przy niej czas.
Następnie pojawia się gigantyczna przerwa i siódmego czerwca dwa tysiące dwunastego roku pojawia się Diablo trzy. Pamiętamy Error trzydzieści siedem, który właściwie, mm, przeszedł do historii właściwie tej serii. Tak więc, moi kochani, powstało wiele memów również, e, na ten temat. Następnie dwudziestego czwartego marca dwa tysiące czternastego roku, dwa lata dokładnie po pojawieniu się, e, Diablo trzy, e, pojawia się dodatek Reaper of Souls, który dość mocno zmienia rozgrywkę. I tak po dwudziestu latach mamy BlizzCon dwa tysiące szesnaście, gdzie ma być ogłoszony albo dodatek do Diablo trzy lub kolejna część Diablo cztery. Zauważmy jedną rzecz, że, e, sama gra i późniejszy dodatek wychodziła mniej więcej w odstępie jednego roku, jeżeli chodzi o Diablo jeden i Diablo dwa, jeżeli chodzi o Diablo trzy był to odstęp już dwóch lat, no i teraz mamy właśnie dwa lata po premierze Reaper of Souls. Następnie BlizzCon dwa tysiące piętnaście pojawiła się torba, tak zwana goodie bag dla aktywnych członków społeczności, gdzie mogliśmy zobaczyć, jak zmieniło się logo Diablo. Zmiana logo dla każdej gry to bardzo istotny i poważny krok, ponieważ zaciera nasze skojarzenia, e, do serii, do marki, e, i w tym momencie to jest jedyny namacalny dowód na to, że coś w serii Diablo na serio się dzieje. W międzyczasie doszło do przetasowań kadrowych, gdzie odszedł z ekipy Josh Mosqueira, e, dyrektor gry, John Young, item designer, Don Wu, associate game designer odpowiedzialny za klasę mnicha i czarodzieja, Leonard Bojarski, lead world designer, ale na szczęście wiele stanowisk obsadzono, no i obecnie istnieją tylko trzy oferty pracy dla serii Diablo. Kolejnym ciekawym aspektem, który się wydarzył w dwa tysiące szesnastym roku, jest tak zwany goodie bag na BlizzCon dwa tysiące szesnaście, w którym otrzymaliśmy już wydrukowane rzeczone logo na pudełku oraz sakwę na kości z logo, już nowym logo Diablo. W środku mogliśmy znaleźć kość K cztery, która była źle wydrukowana, jednakże, e, ustawienie sugerowało datę czwartego jedenastego, czyli czwartego listopad. Innymi słowy, to jest data BlizzConu. Tych kości było kilka tysięcy, więc wątpliwe jest, żeby Bli-, Blizzard zatwierdził druk, e, takiej kości, która jest to-, totalnie bezużyteczna w grach R P G w takiej masie, w takiej ilości. Myślę, że to był albo trolling, e, społeczności Diablo, albo jakaś drobna sugestia, że coś na BlizzConie się wydarzy. Kolejną mrożącą krew w żyłach informacją było to, że David Brevik może wrócić do Blizzard Entertainment, jak również Billy Rupert, czyli stara ekipa Blizzard North, jednakże zostało to bardzo szybko przez tych dwóch panów zdementowane. Jeżeli chodzi o sam BlizzCon dwa tysiące szesnaście, dodano panele Diablo, e, co sugeruje, że oczywiście wzmożona aktywność Diablo na BlizzConie, e, będzie pewnikiem. Tak więc trzymamy kciuki, a na sam koniec, e, pokażę Wam plakat BlizzConu dwa tysiące szesnaście, gdzie pokazano dość niecodzienną grafikę głowy Diablo. Powiedzcie mi, czy ja jestem dziwny, czy ten pan grozy różni się od tego, co na co dzień widujemy w Diablo trzy.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że takie przedstawienie wydarzeń roznieciło wasz apetyt na kolejne informacje już z BlizzConu dwa tysiące szesnastego. Ja czekam z utęsknieniem. Będziemy oglądać razem ceremonię otwarcia, w której mam nadzieję się pojawi coś niesamowitego, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że coś nadchodzi. Dzięki za uwagę. Zostawcie lajka, zostawcie suba, jeśli podobał wam się materiał. Trzymajcie się, na razie.